Cześć i czołem, z tej strony Majstra, a dzisiaj ze mną jest?
Mozomenku.
Tak. I dzisiaj będziemy sobie grali na serwerze CorePvP.
Ja.
Inaczej znany jako DiaxPvP.
Czyli Diax PvP.
Tak. IP do serwera znajdziecie w opisie, no i nie wiem właśnie, gdzie było.
Gdzie lecimy? To był link do serwera.
<laughs> Cicho. Każdemu może się zdarzyć
Mam miecz. Ej, patrz, patrz, patrz!
przejęzyczenie. No co?
Strzała.
Gdzie lecimy?
<laughs> Patrz. Chodź tutaj, tam, tam. W kościół. Ale najpierw do tego chatu.
No tam są diamenty. Uważaj, bo ktoś nas goni chyba, albo i nie.
Tutaj. Po lewej, po lewej tutaj jest... O, a to nie, to jest obesraniec? Obesraniec! <laughs> Ej, my się nawzajem biliśmy. Oluju.
Dobra, sypnął. Czekaj, coś ci zaraz tutaj dam.
Ej, chodź tu. To chodź najpierw do domku.
Ech, nic takiego w sumie nie miał. Czy tam jakiegoś mieczyka fajniejszego. Dobra. Aj!
Tutaj nic nie ma.
Uważaj! Uważaj! Na zewnątrz jest dwóch, uważaj. A, nie, nie goni.
King!
<laughs> Uważaj, stamtąd leci. Chodź się bunkrujemy, chodź, chodź, chodź.
Dobra, chodź do środka. Do środka, do środka, do środka.
Chodź się bunkrujemy.
O, cześć skrzynko.
Bunkruj się, bunkruj.
Ej.
Uważaj, fuck, diaks, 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 diaks.
No, był.
Dobra, ogólnie na ostatniej edycji kanału, <clears throat> mój to już dawno było, pisaliście mi ciągle, jak nagrywałem film z CorePvP, pod filmikami, jakim cudem nie zabijają, a ja się nie denerwuję.
Bardzo.
To bardzo proste, to tylko gra. To nie jest życie. Tu się tylko gra. Dobra, gdzie teraz lecimy, bo ja już jestem.
Po prostu jesteś do tego przyzwyczajony.
Tak, dokładnie. Nie hardkorze, 8.
Ej, no mam nastawione 160, mam 160. Mam nastawione 60 FPS-ów, a mam 120.
A mi coś tak jakoś, mi coś tak dziwnie klatkuje, nie wiem czemu.
Mi też trochę.
Ile już mam nagrania?
To pewnie serwer. Nie wiem. <laughs> Dopiero włączyłem stoper, ale to się doda jakieś 2 minuty, 3. Dobra, chodź teraz na lewo.
Dodajmy 3, to jakieś. Jakie jest?
O, tutaj. Chodź może gdzieś do tą fontannę, bo tam jest typo jeden.
Którą? Tu? No.
Tam chodzi.
Dobra.
3, 4.
3.
O tego chodź, tego chodź.
Nie podbijaj mnie!
<laughs> A to on nie był.
On mi ucieka! Czekaj! A nie, dobra, to był regulamin. Podbiję cię! Albo i nie. Albo i tak, albo i nie. Nie mogę cię trafić, mniejsza z tym. Ogólnie w PvP nie kokrzę, więc...
Cześć, Diaks. Dobra, spierdzielam stąd, bo tu Diaks mnie goni.
Czekaj, ja widzę jakiegoś... O, dobij go, dobij. Dwa haps.
Dwa serca.
<laughs> Dzięki. Nie.
Diaks! Cię goni.
Nie trafiłem go. <laughs> Dobrze, już nie żyję. To ile już tam mamy tego nagrania?
Jakie to było takie dobrze, dobrze umrę.
Dodaję 3 minuty?
No.
To ile jest tam tego nagrania? Dodałem 3 minuty? Ty mnie słyszysz, czy ty mnie nie słyszysz?
Nie. Czekaj, bo ja tutaj się teleportuję. 4 minuty albo 5.
Aha. Jakbym wyskoczył. Dobra, ja czekam na ciebie przy wyjściu.
Wezmę sobie jedno złote, odłożę to, wezmę jedną perełkę i trochę jedzonka. Okej, idę. A przy którym idziemy? Teraz chodź może na prawo.
Ty, kopytko! Kopytko po...
Oluju, chodź tutaj.
O! Dobra, lecę.
Chodź tutaj i pójdziemy...
Ogólnie jakby ktoś nie wiedział, to kopytko to jest kolega z FPS.
O tutaj, tutaj, tutaj w tą skrzynkę. O tą.
Dobra, 3, 4.
To samo miejsce skoczyć. Trzeba parkier zrobić.
Parkier. Czekaj, gdzie są te skrzynki?
Tutaj. Oluju, jaki dobry, dobry mieczyk.
Dobra.
Bardzo. Ktoś tu idzie.
Ale to... Czekaj, wyskok. A!
A nie, tam jest diaks, szybko, chodź tutaj. Dobra, chodź na tego.
Dobra, ja tak ogarniam tutaj ciemne strefy naszych tyłów. Oluju, ile diaksów. A, bije mnie ktoś! Bije! Zabije się? Nie, pół serca. A, z pół serca. A, lak, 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 lak. A.
Tak. Gdzie ty jesteś? Nie mów, że przeżyłeś. Ty mnie słyszysz, czy ty mnie nie słyszysz? Mozomenku!
Mama weszła do pokoju. I przez nią umarłem, a miałem takie dobre itemy.
A ty wyłączyłeś mikrofon?
Tak. Żebym w tym drzewie tam mnie ktoś zabił.
A wyłączyłeś mikrofon, że mikrofon, czy z komunikatora?
Mikrofon. Jestem za tobą.
Okupujemy wieżę?
Nie, chodź tam do tego domu dużego.
Dobra. Ogólnie, jeżeli ten fascynujący odcinek was nie zanudzi, to znaczy, że jesteście bardzo wytrwałymi widzami. Gdzie ty? Ale w tym domku nic nie ma.
Jak to nie ma? Musi być. O Jezu i super, mama teraz zaczęła odkurzać.
Tylko wbiegłeś...
Ej, to jest skrzynka.
Tylko wbiłeś i mi skalkowało. Tutaj są tylko te wiesz, te takie tak zwane skrzynki śmieciówki.
Badziewio. Dobra, chodź stąd. A tu jest coś. Aha.
Zadowolony jesteś.
Lekko zbugowana skrzynka.
No ale można dużo rzeczy pochować. No.
Idą ludzie z prawej strony. Chodź, wyjdziemy tym.
Czekaj, bo mi strasznie klatkuje. Dobra, czekajcie, ja zrobię małe cięcie.
Nie, nie tnij!
Do czego?
Bo nie pozwalam ci.
Ale to u ciebie będzie cała ta.
Okej. Chodź tutaj.
Czekaj chwilę, sobie zrobię cięcie, ty mnie osłaniaj.
Okej, to chodź do skrzynki.
Osłaniaj mnie, okej, to chodź do skrzynkały. Dobra, nie będę już sobie robił tutaj żadnego cięcia.
Cięcia?
No.
Dobra. To chodź teraz o tutaj do domku.
Chociaż wiesz co, osłaniaj mnie chwilę. Osłaniaj, osłaniaj, osłaniaj. Dobra, ja zrobię krótkie cięcie i zaraz się widzimy.
Dobrze. A ja nie będę robić cięcia.
On nie będzie, u niego jest cała wersja.
Bo mogę.
Dobra, już jestem po cięciu. Już wszystko sobie powinienem ogarnąć.
Na pewno się nagrywa?
Tak, tak mi się wydaje. Jeszcze zaraz
Jestem na brzózce. I na kolejnej.
Cieszę się. W sensie. Dobra, ile jest tam nagrania?
Tak z 8 minut.
Dobra, to jest...
Ale ty zrobiłeś cięcie 15-sekundowe, więc trzeba odliczyć jakieś 2 minuty. Dobra, chodź teraz.
Czekaj, bo to jest gościu, to jest gościu, to jest gościu, to jest gościu.
Trudno, ja poszedłem dalej.
On ma fajny mieczyk.
A tam widzę diaksa.
I ten mieczyk mnie bije i on ucieka. No, a.
Ej, helpuj!
Dzięki! Zabiłeś mnie.
<laughs> Diaks!
Serio?
Tak, czekaj, mam perełki.
A gdzie jesteś? Powiedz, gdzie jesteś, powiedz, gdzie jesteś, na jakim warpie?
Szlak, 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 szlak. A, on tu jest, on tu jest. A, za jedną sekundę mogę dopiero. A. Oj, dadłem. Facepalm.
Miałeś takie dobre itemy.
Dobra.
Dobra, chodź teraz prosto.
Dobra, wiesz co, może już koniec odcinka.
Nie, jeszcze raz wyjdźmy. Prosto, idziemy prosto, po prostu, tutaj, prosto, tu.
Dobra, dobra. Proszę Państwa, teraz muzyka godna bohaterów wody.
Tu, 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 tu. Kurde, Jezu, jaki to jest Vine. Fight chciałem powiedzieć.
Dobra, to by było nasze ostatnie wyjście.
<laughs> Dobra, chodź jeszcze raz, bo to nie trwało nawet pół minuty.
Dobra, jeszcze raz chodź, chodź, chodź przodem. A, nie podbijaj mnie ktoś! A, nawałka!
Jak mnie odurzyło. La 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 la.
A, dobra.
O.
Połączenie ogaru z nieogarem. Tylko u nas. Majster i mozomenku. Dobra, chodź już, może się czas pożegnać, bo...
Czekaj, ja tutaj biegnę.
Kopytko. Lata tutaj, kopytko. Takie kakaowe kopytko. Kakaowe kopytko. Rozumiesz, mozomenek?
Ej, jak się tepałem, to mnie zabiło. Ej, chodź jeszcze raz, weź, bo to krótko jest.
Dobra, chodź. A ile minut? Ile minut?
Nie wiem, niecałe 10.
Dobra, ostatnie wyjście nasze.
Dobra, to chodź teraz gdzieś w prawo. Albo prawy róg tyłu.
Dobra. Ostatnie wyjście, bo.
Ej, lol, tam na górze był napis.
No ja jestem już na prawym, tak?
No i chodź teraz do tamtego kamiennego czegoś.
A ty wiesz, że to jest lewy.
Z prawy, patrząc tam.
No, to tamto.
Dobra, to chodź.
Dobra.
Uważaj, bo tu jest diaks.
Uważaj, diaks. <laughs> Parkour. Według mozomenka.
Dobra, spierdzielamy, chodź tutaj. Open.
Open to the doors.
English. Woo!
Open to the door. Lecimy dalej, czy...
Jak teraz wyjdziemy? A, tędy.
No, tędy, nie? A, dobra.
I chodź teraz gdzieś...
Czekaj, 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 muszę coś opnąć.
O, tam! Tam jest typo jakiś.
Tam gdzieś był. A tutaj tę skrzynkę mamy już otegesioną, czy...
Chyba obtegasiłeś.
Tak. Tu też.
No ja też. Tak, bo tutaj dedłem ostatnim razem.
Tutaj też byliśmy. W prawo idziemy, tam nie idziemy.
Dlaczego?
Bo tam było dwóch diaksów i jeszcze dwóch żelaznych.
To sobie pójdziemy w inną stronę. Po co przeszkadzać turystom?
Chodź do tego domku, co tutaj umarliśmy ostatnio. To może coś być.
Ale może coś tutaj jest.
No, tu na dole nic nie ma, na kurze.
Ogólnie, jak to było?
Skrzynek! Wow, kolejne złoto.
Ogólnie jak to było ostatnim razem, link do serwera znajdziecie w opisie.
Dokładnie.
Tak. Dobra. O, to chyba będzie udany wypad.
Oluju.
To chyba będzie udany wypad.
Oluju. Oluju. Ostrość 2. Perła kresu.
Dobra. Mamy już ostrość 4 w takim razie. Nie, dobra. Dobra, no to już by był chyba koniec odcinka, nie? Idziemy na spawn i się żegnamy, nie?
No dobra, to ukośnik spawn.
Dokładnie. Może by tam ktoś leci. Spawn. Leci ktoś tam, ale jesteśmy najlepsi. Po co shiftować?
Szinawcie, szinawcie. O, jestem na spawnie.
O, dobra, ja też.
Uluju, luju, long. Czekaj, odłożę sobie itemsy wszystkie.
No to chodźmy. W sumie też, pochwalę się nagraniu, co mam, chociaż wcale tego nie ma dużo, ale dobra. Dobra, chodź, lecimy.
Ja trochę mam, ale też nie za dużo.
Dobra, chodź, lecimy.
Chodź na tyły. Tutaj na tyły bez przodu, tylko tyły takie, co...
Tylko takie przodowe, parówkowe. Tyły przodowo-parówkowe.
Te takie w budynku.
Haha, majster. Plum, plum, plum.
Gdzie ty jesteś?
No lecę na tyły.
Nie te tyły! Te w środku budynku.
Przodowe? A.
Gdzie ty poleciałeś?
Na tyły spawn. <laughs> Dobra. Dawaj.
Ja poszedłem tam, gdzie te kowadła są.
Dobra, już jestem też. Dobra. No to tak, myślę, że ten odcinek był w miarę udany. Jeżeli ten ekscytujący odcinek wam się spodobał, nie zapomnijcie dać lajka w górę.
Trach!
Lajka w górę.
<laughs>
Subskrypcji. Dzięki za obejrzenie tego.
Subskrypcji w dół.
Tak, i dzięki za obejrzenie tego odcinka.
Czekaj, chodź się ustawimy, tutaj trzeba.
I
O, tak, dokładnie. Zostaw łapkę.
dzięki za obejrzenie tego filmu. No i
Będziemy tak jak wszyscy youtuberzy.
tak.
Aż mi się caps lock włączy.
Ale ty masz klawiaturę z drewna. Dobra, no i dzięki za obejrzenie tego filmiku. Do zobaczenia w następnym odcinku.
I tak, polecajcie znajomym, żeby było więcej widzów, lajków i wszystkiego.
Pa, pa.
Także cześć i do zobaczenia w kolejnych filmach.
Na razie.
Na razie.